Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I jesteśmy w temacie z panem prowadzącym i z szefem tematu dla reportera Jarkiem Adamkiem. Dzień dobry.
Kłaniam się Państwu nisko, witam, dzień dobry, witam w ten przepiękny poniedziałek, 17 kwietnia, tydzień po świętach już, ani nie zauważyliśmy, jak nam to zleciało.
Aha.
65 529 5529 to jest nasz numer telefonu i to odbieramy.
Już dzwoni.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Chciałem zamówić kwiaty i motyle za te usunięcie znaków roboty mostek między Łęgoniem na drodze 305 dla prowadzącego.
O, od razu. Świetnie. Bardzo dziękujemy drogowcom.
Zostało usunięte.
Drogowcom dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo. Prosimy o kwiaty motyle dla Państwa.
Kwiaty i motyle za usunięcie tamtych przeszkadzających znaków. Mostek w Łęgoniu. To jest Dolnośląskie już, nie? Dobrze pamiętam te okolice?
Mhm. Mhm.
Dobrze, Grzegorzu, gramy.
No to gramy.
Ale mostek, mam nadzieję, został. No.
No, miejmy nadzieję. Ale został także telefon. Dzień dobry.
65 529 5529. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jarku. Chciałbym poruszyć temat Ukraińców.
Proszę.
Wie pan, jak była druga wojna światowa, u nas nawet dzieci walczyły. A tutaj młode chłopy, za przeproszeniem byki, pode mną mieszkają, 5 chłopa i piątek, sobota, niedziela impreza. Tam chłopcy walczą na Ukrainie, a oni tutaj piją i goszczą się. Była wczoraj policja, dzwonię do spółdzielni, nie idzie nic zrobić. Klatka jest wymalowana, rowery na klatce, nie wiem, co tu się dzieje.
Okej. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że interwencje policji, jak w przypadku wszystkich uciążliwych sąsiadów, odniosą jakiś skutek. Dziękuję panu bardzo. No, Wielkanoc prawosławna była wczoraj.
To już.
I już odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, radio, sprawa dla reportera, tak?
Witam. Tak, słuchamy panią.
Chciałam zgłosić, na ulicy Kołłątaja zgasła lampa.
Ulica Kołłątaja.
Tak.
Tam jest...
Kołłątaja 3, tak dokładnie, tak.
O, lampa. Dobra, to w Lesznie oczywiście ten Kołłątaj.
Tak, w Lesznie, w Lesznie.
Dobrze, dziękuję pani bardzo. Zgłosimy zgaśniętą lampę.
A ja jeszcze mam tutaj z piątku sprawę, bo pan pytał po raz drugi, czy po raz trzeci, nawet drogowo, tablica informacyjna, tam się miało coś wyjaśnić. Kojarzysz to gdzieś tam Aldona Brycka jest.
Ale Aldona coś robiła ostatnio na ten temat. Tam były jakieś wyjaśnienia. Dobra, no gdzie może znajdę to, co ona tam wyjaśniała, to przypomnimy. Dziękuję, Grzegorzu.
I proszę bardzo, mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam taką sprawę, sprawa drogowa.
Mhm.
Ta nowa krzyżówka, która jest tutaj zrobiona na trasie Leszno-Gostyń, Łoniewo, wróć, Dobromyśl, Pawłowice.
Dobra myśl Pawłowice, droga numer 12. No, no, no.
12, tak, tam są zrobione w tej chwili światła.
Światła, nawet nie wiedziałem, dawno nie jechałem tamtędy.
No właśnie, a więc jakby pan chciał tamtędy jechać i najechać z boku na tą krzyżówkę, no to niech pan zbroi w dużą cierpliwość. Bo zdarzyło mi się kilka razy, szczególnie w dni wolne, że najeżdżając od strony Pawłowic, wczoraj czekałem dokładnie 9 minut.
Mhm.
W końcu się wkurzyłem i pojechałem na czerwone światło na wprost.
O kurczę, no to rzeczywiście.
Bo droga na wprost, czyli Leszno-Gostyń idzie cały czas.
Mhm.
Najechały trzy auta od strony Gostynia, kręciły w stronę Pawłowic, czyli podjechały do krzyżówki, zatrzymały się, bo było czerwone, bo też jadąc wcześniej robiłem to samo. Zatrzymując się, momentalnie się uruchomiło światło zielone na lewo, no i pojechałem.
Mhm.
Ale jadąc z powrotem, jeżeli najeżdżały te samochody od strony Gostynia, stawały, momentalnie ruszały i zapalało się światło kierunkowe, czyli strzałka ta warunkowa w stronę Gostynia, czyli na prawo, gasła, a jak zwykle na wprost cały czas czerwone.
Mhm.
I rozmawiałem ze znajomymi, którzy tamtędy jeżdżą, więc najdłużej jak się zdarza, to 15 minut.
Aha.
Trzeba czekać na zmianę światła.
No, to gorzej jak na przy...
Jakby tam pan zadał komuś pytanie, dlaczego to jest tak, a nie inaczej, no to miały być podobno światła inteligentne, że będzie szybko i tak dalej, bezpiecznie, a to wychodzi na to, że jest gorzej z tym wszystkim.
Mhm. No, dobra. Może one taką inteligencję mają właśnie, taką, wie pan, opóźnioną.
No więc taką trochę opóźnioną, no ale wie pan, to trochę nie bardzo, stać 15 minut na krzyżówce, czekać na zmianę światła, to...
Tu. Nie, nie, jasne, ma pan rację, to rzeczywiście coś jest nie tak z nimi. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad oczywiście zawiaduje drogą krajową numer 12, więc do Poznania trzeba będzie tam uderzyć. Dziękuję bardzo.
No więc mówię, chociaż się ich zapytać, no czy zmienić to, no bo to jest naprawdę, to jest wkurzające, bo przecież no, ja rozumiem, gdyby to było szybka zmiana, wie pan, jeden samochód przejedzie i czerwone, no dobra, cios, posuwamy się do przodu, no ale 15 minut czekać, żeby zmienić na zielone światło, no to jest trochę przesady, nie?
Jasne. No, 12 jest ruchliwa, tam cały czas coś jedzie, no więc rzeczywiście wbić się nie było, nawet niebezpiecznie mogłoby być. Dobra.
Tak, i dlatego gdy oni tam zaczęli ten remont, myślałem, że tam, bo tam dosyć często jeżdżę, myślałem, że tam zrobią rondo, tam rondo byłoby pięknym rozwiązaniem, ale potem patrzę, słupy, No właśnie, to jest to.
Mhm. Nie, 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 nie. Rondo nie. Ronda nie będzie, będzie niedługo remont tej drogi do Pawłowic. Ale to jest powiatówka, więc to już to na pewno ta sygnalizacja nie jest powiatu. Ale okej, dobra, dziękuję bardzo.
No właśnie, aby tam zadać pytanie, o co chodzi, to przestawić, no bo to jest trochę parodia, no.
Mhm.
Miały być inteligentne, że jak nie jadą z tej strony, to puszczą, czy tam wie pan, o co chodzi, no ale no nie bardzo im to wyszło trochę.
Może to jest ta sztuczna inteligencja, co to się najpierw musi uczyć, a potem dopiero działa.
Aha.
Dobra, dziękuję.
A to długo, długo i to zajmuje w każdym razie.
Dziękuję bardzo.
Również pozdrowienia. Do widzenia.
Pozdrowienia serdeczne. A propos tej tablicy, Grzegorzu, o której mówiłeś, jest informacja, którą mi Aldona przysłała z marca, że jeżeli chodzi o tablicę przy drodze przywiezione zostały kamienie, na które tablica ma być zamontowana, przedsięwzięcie ma charakter społeczny, jest realizowane przez mieszkańców Rogowa, Chwałkowa.
Tak.
Urząd Miejski ma ograniczony wpływ. Mieszkańcy deklarują montaż tablicy w okresie wiosennym, gdy temperatury będą wyższe niż w marcu.
I super, no, bardzo fajnie.
No, to teraz by było. Czyli mieszkańcu Rogowa, szanowny panie, trzeba się sąsiadów pytać, którzy, jak to pan burmistrz wyjaśnił, mają tę tablicę zamontować.
I razem, tak, z połem. Wespół w zespół.
Odbieramy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Panie Jarku, dzwonię do pana, bo dzwoniłem do pana już dwa razy i w sprawie tej drogi dojazdowej do ogrodów działkowych Dolina Świętojańska.
Dolina Świętojańska w Rawiczu.
W Rawiczu, tak.
Przyznam, że koleżanka jeszcze mi nie dała żadnej informacji, ale się przypomnę.
I?
Rawicz. No, tam się nic nie zmieniło, jak rozumiem, dziury jak były.
Nie, nic się nie zmieniło.
Chyba że ona nie należy do gminy, może być i tak.
No do gminy nie należy, bo tą drogą zawiaduje PKP.
No to proszę, PKP to jest fajna firma, ja ją strasznie lubię, ale z odpowiedzi wszelkiej korespondencja trwa o wieki dłużej niż tutaj z gminą jakąś, czy tam z lokalnymi jakimiś władzami. To się opiera o jakieś tam spółki, które są daleko, ale mówię, być może gmina interweniowała w tej sprawie, może czekają na odpowiedź, spróbujemy się wywiedzieć, bo PKP, proszę pana, to jest fantastyczna firma i strasznie ją lubię, ale nie są zbyt szybcy, jeżeli idzie o korespondencję wszelką.
Aha.
To jest kazus ulicy Towarowej w Lesznie, gdzie czwarty rok chyba się bujamy i ciągle jeszcze nie ma żadnych decyzji, więc mówię, to ona tak troszkę inaczej czas mierzy.
No najlepiej jakby to drogę przejął. Tak. Aha.
I nie przekłada się to oczywiście na spóźnienia pociągów, broń Boże.
No to znaczy, że... To oczywiście.
Dziękuję bardzo.
No dziękuję panu za odpowiedź. Dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie. 65 529 5529.
To jeszcze z piątkowych spraw była jedna taka odnośnie drogi w Kłodzie. Od przejazdu do pierwszego łuku są 3 przejścia dla pieszych i 2 z nich są pomiędzy lampami, to znaczy są nieoświetlone. I pan się zastanawiał, dlaczego tak lampy ustawiono, czy też przejścia zlokalizowano, że wieczorem nawet kierowcy mają problem, żeby zobaczyć tych, którzy tam chcieliby przejść.
Pieszy Kłoda mówi.
Kłoda, tak. Od przejazdu kolejowego do pierwszego łuku, jak pan to określił.
Okej. Przejazd pierwszy łuk. Okej. No, to już jest droga powiatowa. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. O.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Zapraszam serdecznie do Wielenia. Piękny Wieleń był, będzie jeszcze piękniejszy, piękna inwestycja. Przebudowana jest ulica Wczasowa, no ale zmora polskich przebudów, polskich dróg, słup na środku chodnika. Ani się nie przejedzie wózkiem inwalidzkim, ani się nie przejedzie wózkiem na przykład z bliźniakami. Poprzednia droga była tak skonstruowana, że ten słup stał sobie na łące, a w tej chwili stoi na samym środku, na łuku drogi akurat.
Mhm. Znaczy poszerzono całą drogę, jak rozumiem. Czy przestawiono?
Ale tam jest tyle miejsca, że można było to chyba zrobić bez tego. No to jest pół metra, no pół metra, które ten słup akurat ładnie na środeczku sobie stoi.
Czy słup się ostał jak był, tak? Nie przestawiono tego słupa.
Tak, się ostał, tak.
Okej, ulica Wczasowa w Wieleniu.
Jak się wjeżdża tutaj od strony Wschowy, od strony Kaszczoru, pierwszy za przystankiem PKS-u, pierwszy łuk, taka łąka sobie jest.
Dobrze. Mhm. Aha.
I stał sobie na łące, a dzisiaj stoi na środku.
Taki troszkę. Dobrze. Dawno w Wieleniu nie byłem, muszę przyznać.
Dziękuję bardzo. No.
Ale dobrze, to Bartek może klub, jak tam będzie w tych okolicach, bo tutaj jego fyrtle są, sobie tam podjedzie i zobaczy ten. On jest ten. Ma mniejsze dzieci, więc myślę, że sobie wymierzy to lepiej, czy tam ten wózek wchodzi, czy nie wchodzi. Ale jak pan mówi, że nie wchodzi, to ja oczywiście panu wierzę.
Ja bym ci w Lesznie też pokazał parę takich miejsc, ale testuję ostatnio.
O, ty to jesteś w ogóle taki, że właśnie masz oko takie gospodarskie i tak wyczuwasz.
Ale na razie nie będę otwierał ust.
Ja tam czasem minę 5 razy i nie zauważę, a ty to tak raz i już wiesz.
Na przykład nie widzisz, jak stoją na wąskim chodniku trzy hulajnogi na przykład?
No i co, i co? No to widzę, no. To widzieć widzę, ale wózkiem nie jadę.
No to widzisz, no. Na przykład, ale przejść też nie można.
No ale to byś musiał temu podwożącemu się hulajnogą powiedzieć, stary, no zobacz, gdzie zostawiasz.
Właściwie ja zawsze się zastanawiam, jak stoją takie trzy ustawione równo, to zastanawiam się, czy to ta firma nie ustawia ich.
Nie, myślę, że nie, chyba. A może.
No.
Ale firma ma chyba na tyle wyobraźni, że może to postawić 5 metrów dalej.
No, patrząc na rozstawienie różnych tych urządzeń, to tak nie wiem.
Myślisz, że to też jakieś takie jak to przejście w tej Dobromyśli, że takie inteligentne trochę inaczej.
No. Mhm. Tak, trochę.
Mówisz. 65 529 5529. Co tam jeszcze u państwa po weekendzie? Jak tam obchodziliście ten piękny, szerokim łukiem ze słupem w środku?
Szerokim łukiem. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam taką sprawę, bo kiedyś tam dzwoniłem w sprawie znaku przy cmentarzu w Wilkowicach i ostatnio byłem właśnie w tamtych rejonach i jest już nowy znak postawiony, także nie wiem, czyja to zasługa, ale chciałem tam podziękować za to, że tam ten nowy znak postawili.
I te kwiaty i motyle zagramy dla nich, nie?
To dziękuję bardzo.
Dobrze, to zagramy za tą zmianę znaku przy cmentarzu w Wilkowicach. Proszę bardzo, Grzegorzu.
No i dziękujemy.
I jesteśmy bardzo wdzięczni, że poprawiono byt mieszkańców Wilkowic właśnie w taki sposób. Mała rzecz, a cieszy. 65 529 5529. Jak jeszcze coś się Państwu tak powiodło, że nie było, a jest, albo było, a nie ma, bo to tak jest trochę, wiecie Państwo, jak z trytytką i WD-40, nie?
Tak.
No, żeby się ruszało, to trzeba WD-40, żeby się nie ruszało, trzeba trytytki. To zadzwońcie do nas i nam jeszcze to powiedzcie. Mamy jeszcze minutę do przerwy, więc zapraszam jeden telefon, na pewno byśmy jeszcze zdążyli przyjąć, o ile oczywiście Państwo zadzwonią. 65 529 5529. A jak tam Państwa weekend, panie Grzegorzu?
No, bardzo.
Bardzo pracowicie, czy tak na luzie?
Tak. Bardziej na luzie, chociaż też i trochę pracowicie, ale nie w tym sensie, w jakim no, rozumiemy pracę.
Sprzątałeś.
A nie.
A nie, myślałem, że albo remoncik jakiś mały, malowanko.
A nie, trochę inaczej. A był, ale wcześniej, dużo wcześniej.
Ej, czyli regenerowałeś.
Mam teraz taki wstręt do remontów jeszcze. Jeszcze nie wyleczyłem się z tego.
Ja jestem 4 lata po remoncie i ciągle jeszcze się nie wyleczyłem.
Jeszcze masz wstręt.
I to jeszcze potrwa. To są takie, wiesz, PTSD, jak to się nazywa to.
No, ale powiedz mi, ale zostały ci na przykład jakieś dwie listewki do przykręcenia i nie przykręciłeś ich? Bo mi zostały i tak nie mogę się zabrać.
Nie trzeba co roku przypominać.
No właśnie.
Odbieramy ostatni telefon przed przerwą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo? Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Kurki mi jajek nie chcą znosić po świętach.
Mhm. To zakręcić te kurki.
Ja bym powiedział, ale jaja, no ale nie ma.
Krótka przerwa i wracamy za 2 minuty.
I wracamy na drugą część dzisiejszego tematu i zapraszamy pod numer 65 529 55 29.
Zapraszamy nieustająco z wszelkimi tematami. Jak państwo słyszą, niektórzy mają problem z kurkami. Tak mi przyszło do głowy jeszcze w czasie przerwy, że Bo jeszcze są tak zwane rosoły, nie?
Są.
A bym tak przyjął rosołek, dobry.
Ale taki z samej kurki, czy taki...
Ale nie, smakę se zrobiłem dzisiaj, chyba ugotuję.
No i dobrze.
Autentycznie, tak stwierdziłem, że to nie jest trudne. Trzeba tam tylko trochę tych warzyw wrzucić i kawałek wołowinki jeszcze. Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja myślę, że jak lampy nie świecą, to jest problem, a jak świecą, to też jest problem.
Jasne.
Tak czy nie?
No tak, jak świecą panu oczy.
Bo jak świecą w gminie Lipno, czyli w samej miejscowości Lipno o godzinie 17, gdzie jest do 19 i dalej, no to ja myślę, że gmina chyba jest bardzo bogata w tym momencie.
Ale tak w całej wsi, czy na jakiejś ulicy? Bo to...
No jednak początek krzyżówki 17, a 18 ta druga część tam.
Czyli co, to jest ulica Powstańców Wielkopolskich?
Tak, ta główna, no i boczne też tutaj to akurat.
No dobrze, zobaczymy, co tam się stało.
Także wydaje mi się, że coś tam jest nie tak z tym automatem chyba do tej szarości tam.
Właśnie nie wiem, czy on jest zmierzchowy, czy on jest godzinowy.
No ja myślę, że chyba jest zmierzchowy, ale no nie wiem.
Dobra. Nie wiem, ale...
Bynajmniej już było inaczej, jak przesunięta godzina była, a teraz to w ogóle nie? No jest długo jasno przede wszystkim, nie?
No tak.
A od 17 do 20 prawie to jest dość długo, nie? Jak świeci nadaremno.
Mhm. Dobra, lampy w Lipnie.
No okej, do widzenia.
Dziękujemy bardzo, do widzenia. 65 529 5529. I co tam jeszcze Państwu ciekawego w weekend się zdarzyło? Mieliście jakiś fajny weekend, mieliście jakieś fajne zdarzenie albo jakąś obserwację, którą poczyniliście? Ha?
Ale że ty nas pytasz, ja myślałam, że słuchaczy.
No ja was pytam, słuchacze też pytam, ale was pytam.
Tak. Ja miałam bardzo ciekawy weekend.
Może ktoś nam to opowie za moment. Zobaczymy. Dzień dobry.
Witamy.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie. Wczoraj dzwoniłem do Enei. Chciałem sobie zrobić okienko, żeby umówić się na wizytę.
Oho.
I już na cały tydzień jest zajęte. Kiedy ja mam się tam dostać? Jak mam się dostać?
Mhm. Ale pan dzwonił, czy pan...
Wczoraj była
Mhm.
niedziela i mówię, żeby dzisiaj albo jutro, żeby sobie wziąć, zarejestrować sobie wizytę na którą godzinę, to już na cały tydzień jest wszystko pozajmowane, kalendarz.
Okej. No to może państwo coś poradzą panu słuchaczowi szanownemu, bo wiem, że państwo już znaleźli parę razy takie sposoby na te umawiane wizyty w różnych instytucjach. Enea jest jedną z takich instytucji. Ja nie wiem, czy oni na cały tydzień wyznaczają terminy, czy wyznaczają na kilka dni, a potem na przykład nie ma możliwości rezerwacji.
Mhm.
Ale to może ktoś ze słuchaczy nam tutaj poradzi coś.
Tak, tak. A mało tego jeszcze, bo mam założone panele fotowoltaiczne i czekałem za rozliczeniem rocznym, tak?
Mhm. Mhm.
I żadna faktura, nic nie przyszło.
A już jest, kurde, zajęcia komornicze są. A żadna faktura nie przyszła. Ani elektroniczna, ani do domu pisemna, nic. A już jest, kurde, zajęcie komornicze. I właśnie to chciałem wyjaśnić, tam iść, a nawet nie ma jak się dostać.
Dobrze, to tym bardziej liczymy na to, że państwo słuchacze coś poradzą panu. Jak się umówić z Eneą, jeżeli idzie właśnie o takie, no tu już skomplikowane sprawy związane z liczeniem.
No dokładnie, dokładnie, no bo żadna faktura nie przyszła, a jest tam do zapłacenia tam 200 parę złotych, rozliczenie roczne, a opłaty dokładnie.
Mhm. A pan nie ma jakiegoś elektronicznego... Mhm. A pan nie ma jakiegoś elektronicznego konta takiego, bo wiem, że też są osoby, które mają takie biuro obsługi klienta elektroniczne, gdzie mają swoje konto założone i tam wtedy ta bieżąca korespondencja postępuje.
No a wszystko jest, wszystko elektroniczne jest, ale nic nie przyszło.
I nikt panu nie odpowiada na maile na przykład? Nie próbował pan...
Nie ma nic, no właśnie.
Mhm. Dobra, okej, może ktoś coś wymyśli.
Dobrze. Okej.
65 529 5529. Czekamy. Dzisiaj nie ma żadnych skarg na przychodnie.
Może teraz.
Poniedziałek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja tylko tak informacyjnie do tego pana, który dzwonił z tej Enei.
Mhm.
Niech jak nie robi mu to problemu, niech sobie podjedzie do Kościana. Tam nie robią żadnych problemów w Kościanie. Całkiem inna obsługa.
O.
Ale to tylko tak mówię, informacyjnie. Pozdrawiam.
Dziękujemy za tę radę. No rzeczywiście, jak pan ma pilną sprawę, to może rzeczywiście podjechać do biura w Kościanie. Jakbyś znalazł, jaka to jest ulica, Grzegorzu, to byłoby jeszcze w ogóle wtedy pełna obsługa od nas. Do nas się można dodzwonić, chociaż
Proszę bardzo, Północna 3.
Północna 3 w Kościanie. I odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja odnośnie tego pana, co dzwonił do niej, że się nie może zadzwonić, że na cały tydzień już jest zajęte, to musi o pierwszej w nocy.
Dzień dobry. Mhm. Aha.
O pierwszej w nocy się załapie, bo tak też sama zrobiłam, bo inaczej to się na pewno nie dodzwoni.
Okej, dziękuję pani bardzo za tę radę, czyli szanowni państwo, <clears throat> kawkę sobie zaparzyć wieczorem
Dziękuję bardzo.
I Meliska.
i meliskę, <laughs> jedno na pobudzenie, drugie na uspokojenie i próbować o pierwszej nocy w nocy rezerwować sobie wizytę w tym biurze. I mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja też odnośnie państwa, którzy w sprawie Enei. Najlepiej zadzwonić do nich na infolinię. Mają taki burdel w firmie, faktury, które już popłaciłem, po 2 tygodnie, 3, cały czas mi przychodzi, że niezapłacone. Zadzwoniłem sobie na infolinię, porozmawiałem z panią i czekam teraz na rozwiązanie sprawy, bo to już po prostu to, co oni po prostu wrabiają, to jest...
Ale ta rozmowa z panią się okazała skuteczna?
Pożal się Boże. No, czekam właśnie na decyzję.
Aha.
Dzisiaj dostałem wiadomość, że przekazali do realizacji. No bo jak to może być, że 2-3 tygodnie faktury popłacone, tu cały czas widnieje mi, że nieopłacone rachunki i odsetki naliczają.
Okej. Mhm. No tak. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po pańskiej myśli.
No.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Ja właśnie tak mnie olśniło, że ja właśnie chyba jeszcze rachunku nie dostałem. Ciekawe, ciekawe.
To znaczy się, że już masz niezapłacone.
Być może, bo znaczy teraz nie pamiętam, czy to prąd, czy to gaz. Jak przychodził rachunek, to taki był termin, że trzeba by już płacić, nie?
Zobaczysz, jak odetną.
Miejmy nadzieję, że nie. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry. Ja to w sprawie tych faktur za zużycie energii.
Mhm.
Już od dłuższego czasu w ogóle nie otrzymujemy żadnych faktur. Zgłaszane to było i do dnia dzisiejszego nie otrzymałam żadnej faktury do zapłaty.
Mhm.
A jest od ubiegłego roku, czekam.
Mhm.
Także słyszę, że tu nie jestem jedyną osobą w tej sprawie.
No nie jest pani jedyna.
Enea robi sobie z ludzi po prostu, nie wiem, jak to traktować. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo, ale ja też przypominam Państwu, że akurat jeżeli idzie o firmy elektryczne, mamy taki, no powiedzmy, uwolniony rynek, że można zmienić operatora, więc tutaj no, w odróżnieniu na przykład od gazowni.
Ale jak to praktycznie wygląda? Czy na przykład w każdym miejscu można zmienić? Wiesz coś o tym, tak?
Tak, bo linie są chyba zostawione te same, natomiast jest taki operator, który dostarcza i tu wiem, że można zmieniać, chociaż mówię, nigdy tego nie robiłem, ale tam no, chyba z tą firmą, z którą się zmienia, można te szczegóły uzgodnić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oni oczywiście się cieszą na nowych klientów. Chociaż oczywiście polecam sprawdzone firmy. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie Enei również.
Mhm.
No, dodzwonić się tam to jest makabra, to jest prawda, ale ja w innej sprawie. Z 2 lata temu, prawie 2 lata temu zamknąłem pewne konto, jeżeli chodzi o pobór prądu. I tylko przez przypadek dowiedziałem się, że mam tam nadpłatę dosyć wysoką i nikt nie zamierzał mnie o tym powiadomić, ani przeksięgować na inne moje płatności.
Mhm. Mhm.
Także uczulam ludzi, że jak coś mają do załatwienia, to sprawdzać jeszcze dodatkowo, czy nie było tam nadpłaty czasami, bo jak jest niedopłata, no to się odezwą, ale jak jest nadpłata, to jakoś żadnej informacji nie było.
Jasne.
Prawie 2 lata. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie pana słuchacza. No tak. No i taki tam drobiazg, no, komuś tam pieniądze leżą na koncie.
Gdzieś tam 100 tysięcy złotych.
A dzięki temu może się udało zelektryfikować jakąś polską wieś. I dzieci nie muszą przy lampie naftowej odrabiać lekcji.
Tak.
Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
I witamy na antenie.
Nie mamy.
Chcielibyśmy.
65 529 5529. Wiedziałem, że jak się pojawił telefon o tej spółce energetycznej, to nam się tutaj worek otworzy.
I już teraz. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Odnośnie też tej Enei, <clears throat> nie wiem, czy tutaj odbiorcy zwracają na to uwagę, ale faktury, które przychodzą pocztą za zużytą energię, za spisany licznik, to na każdej jednej fakturze, zależy jak to duży ma ten rachunek, są już naliczone odsetki za spóźnienie za zapłatę poprzedniej faktury, z tym, że faktura, która przychodzi pocztą, to już przychodzi po terminie i stąd biorą sobie te odsetki, to tam jest, nie wiem, przy rachunkach takie za gospodarstwo domowe, powiedzmy w granicach 400-500 zł, to jest 10-15 groszy na każdej fakturze odsetek, no ale raz biorąc pod uwagę ileś milionów odbiorców, no to za dany miesiąc to już taki dyrektor tej firmy ma na nowe Porsche za dany miesiąc i według mnie to jest bandyctwo takie coś.
Mhm.
Jedyne rozwiązanie to jest e-faktura, która przyjdzie od razu tam po spisaniu licznika.
Tak. Mhm.
No ale są też osoby starsze, no, które nie obsługują komputera i tej faktury tam po prostu nie przyjmą, no to w tym wypadku przychodzi już spóźniona każda jedna faktura, nie?
Ja znam bardzo wiele starszych osób, które już obsługują komputer, więc myślę, że to jest taki sposób na to, żeby może przyuczyć tych waszych seniorów, jeżeli macie gdzieś pod ręką.
No ale nie u wszystkich da się też to zrobić, nie?
Tak, ale jeżeli macie seniora gdzieś tam u siebie w okolicy, to można poświęcić, jak idziecie do niego na kawkę, to go można nauczyć obsługiwać te rzeczy.
A drugi temat to są te światła tam na tej 12 z krzyżówką na Pawłowice, na Dobramyśl.
Mhm. Mhm.
Faktycznie, jak tam pan dzwonił wcześniej, to te światła chyba włączyli jakiś program z automatu, nikt tego jakoś tam nie przestrajał, bo jadąc główną drogą, powiedzmy, akurat od Leszna jechałem od Kąkolewa, to spotkałem się z sytuacją, gdzie po bokach od Dobramyśli i od Pawłowic nie stało kompletnie nic.
Mhm.
Mi się świeciło czerwone, dopiero jak dojechałem, to po 2-3 minutach się dopiero zapaliło zielone.
Mhm.
Gdzie na głównej drodze, jeżeli po bokach nie ma nic, no to powinno się świecić cały czas czerwone, a jeżeli tam coś dojedzie, to się powinno zmieniać, więc to nie działa tak jak należy, ktoś to powinien tam przestroić, nie?
Tak. Okej, dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam. Chyba że, bo z takimi sytuacjami się spotkałem w paru miejscach w Polsce, co mnie zdziwiło, że jest takie czerwone światło zestrojone z fotoradarem. Znaczy, no nie z radarem, który robi zdjęcie, tylko mierzy prędkość, jak jedziesz za szybko, to nagle ci się czerwone po prostu zapala, trzeba stanąć, odczekać i dopiero się rusza. Ale to chyba nie jest to rozwiązanie, tylko tak mi się przypomniało, że gdzieś tam pod Pleszewem na coś takiego trafiłem. Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witam serdecznie. Oj, dodzwonić się do was to trudniej niż do Kurskiego.
Ale się... A dzisiaj jest duży ruch, ale udało się. Słuchamy pana.
Mam taką sprawę dla wszystkich, którzy mają ten problem z Eneą. Otóż ten pan, który dzwonił, że w Kościanie można wszystko załatwić, ma 1000% racji. Ja jako instalator i zgłaszający nigdy już nie jeżdżę do Leszna, do Enei, ponieważ tam ci ludzie no, generalnie są tacy, że robią łaskę, że w ogóle obsługują i robią mnóstwo problemów. Czegokolwiek nie załatwiłem z jakichś tam powodów w Lesznie w Enei, to wszystko załatwiłem zawsze w Kościanie. Tam są bardzo życzliwi ludzie, którzy zawsze podpowiedzą, co zrobić.
I nie ma jakiejś rejonizacji, jak rozumiem, że pan tutaj załatwia ze sprawy z Leszczyńskiego, oni mówią jasne.
Nie, Enea to jest Enea.
To i taka rada. Pozdrawiamy przy okazji tych ludzi z biura w Kościanie, oczywiście, jeżeli nas słuchają.
Ja również pozdrawiam.
Dziękujemy panu bardzo. Kościaniaków w ogóle wszystkich. Dzisiaj jest dzień pozdrawiania kościaniaków, bo to, jak państwo słyszycie, mili ludzie i w biurach, i instytucjach, i na pewno także na ulicach. Jak będziecie dziś w Kościanie, zobaczcie, czy się do was uśmiechają.
I dzień paskudy. Wszystkiego najlepszego, Jarku.
O, dzięki. Do usłyszenia jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.